I mówię, a podejdę, zagadam, nie? Mówię do niej tak o. Wyciągam telefon, nie? Dzień dobry, witam serdecznie. Wie pani co, bo mój telefon mówi, mój zegarek mówi, że pani nie ma na sobie majtek. A ona mówi, co? A ja mu powtarzam, no mój telefon mówi, że nie ma pani majtek na sobie, nie? Zegarek mój mówi, że nie ma pani majtek. A ona mówi, co ty pisz, mam na sobie majtki, nie? A ja mówię, o to przepraszam. To w takim razie mój zegarek spieszy się o 5 minut. To co, on może czas najwyżej się w ogóle poznać, nie? A ona do mnie mówi, spier, bo mam okres i nie, nie? A ja mówię, a to jak pani ma okres i wkur panią ten okres, to ja mogę sprawić, że za 9 miesięcy nie będzie miała pani tego okresu przez 9 miesięcy, nie?
No,
Ona taka gadka szmatka, ale generalnie powiem ci, że ten.
Generalnie zadowolona.
To by było nieimmersyjne, czat. Niż to, co powiedziałem przed chwilą. Ile pompek dziś Wow.
No to sobie stoję, a raczej zacząłem iść przez ulicę, bo się wystraszyłem, nie pamiętam z czego.
No.
I jakaś pinda w czerwonym samochodzie.
Elena?
Nie wiem, czy Elena.
A, mów, kontynuuj.
Trzasnęła mnie w moje bioderko.
O.
Ale wstałem. Pokazałem jej fuck you i trafiła mnie drugi raz. No i już nie wstałem. I jak jechaliśmy na szpital, to ten down zaczął tankować samochód.
Aha.
Zamiast udzielić mi pomocy. I dlatego mam teraz super plasterek.
Trzymaj się, Quick.
O.
Jaki zbieg okoliczności, że na tym samym co
Dobrze, czy są jakieś poważne tematy?
Jak to nie był poważny? Baba mnie potrąciła dwa razy, a oni nic.
Tak?
O co chodzi?
A co cię interesuje?
No nie.
A co cię to interesuje?
Zbieramy borówki z krzaka,
To tu borówki rosną?
to jest, Tak, taka odmiana żywopłotu z borówkami, a co cię interesuje?
No nie, no bo w sumie lubię owoce.
Jak lubisz owoce?
To na sadzie masz
to weź oliwę na mordzie, rozumiesz?
Aha.
Lepiej mi stąd spadaj.
Nie, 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 spokojnie.
Nie, on mi wygląda, jakby bardziej ciasta lubił, jakieś, nie wiem, makowce pewnie.
Nie, o. Nie, maku nie lubię w ogóle.
A masz go między zębami. Więc coś tutaj mi nie pasuje.
A na co ci takie okularki? Ty jesteś
Nie, to chyba po prostu zęby czarne.
Jestem
To kurde, idź mi tą próchnicę. Ja jestem stary i jakoś mam jeszcze normalne zęby.
A to nie są sztuczne?
Cicho.
Do rui dochodzi. Oczywiście nie mówię o nikim specyficznym, ale jeżeli faktycznie będzie dochodzić do takiej rui, to zabezpieczajcie się, proszę.
Dziękujemy za wskazówki.
Wystarczy cytryno polać, gdy się kwas cytrynowy.
O to ja jeszcze nie słyszałam.
A to, co?
Dalej.
A to nie piecze?
To jest stary Azteka.
Bobek to jest najlepszym wujkiem.
Sekretarz pani Suzy? Lepszy niż Lexi jakaś od Alexa?
Słucham.
Poczekaj, daj mi chwilkę, Blue. <clears throat> Tak, słuchaj, bo dzwonię do ciebie Jay, prawda?
Kamień wszystkimi wnętrznościami na wierzchu wyrzucili złoto i z krzykiem pobiegli do swoich domów. Ta przygoda nie skończyła się jednak dla nich zbyt dobrze. Jeden z nich ocalał.
Auć, auć, ale mnie stopa piecze, ale mnie stopa piecze. Auć, auć. Żyję.
To są imprezy, a nie siwa.
Grill! I need some milk.
A jak tu się gdzieś trudnić? Bo się tak zastanawiam, szukam roboty.
Ręce <laughs> Ej, ale... Zrób ktoś klipa.
O nie!
Prosiłbym brawa, brawa.
Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem!
Ej, bo się sikać mi się chce, wiecie?
O, no dobra. To przystanek na
Nie, nie, spokojnie, zatrzymuj się.
Zostaw szlaczek.
Oh yeah! O, świetnie. O! Czekajcie na mnie, kur... Czekajcie na mnie. Czekajcie, ona gdzieś... Tu już ją widzę. To ona czy nie? Nie, to jakiś... Czekaj, to ona stoi czy nie? Mia, to ty? Troszkę się zmieniłaś od naszego ostatniego spotkania. No nic no, ale... Miłość się nie wybiera. Wsiadasz czy nie, jedziemy na imprezę.
Niezła ta policja, ale o co ci chodzi? No sprawdzają teren, nie?
Autostradą, nie? No i jedzie to Silverado, jedno, drugie i Benka.
O dobra,
I wiesz, przejeżdżają obok mnie. I tak głośno dało się słyszeć ze środka tego auta. Dobra, psy się już kręcą, dawajcie na jubilera.
8 dla 105.
105, zgłaszam.
Dobrze.
To sobie przedłużę, ja też chętnie coś powiem.
Tak, to zapraszam.
Nie, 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 nie.
Nie,
Zdejmijcie go ze tej sceny.
Witam wszystkich zgromadzonych. Powiem szczerze, Jamesa nigdy nie pamiętałem, kim jest. Dzisiaj się to w ogóle dowiedziałem, jak ma na imię. Elizabeth absolutnie nie znam. Ale chciałem mi powiedzieć zdrówko. I ogólnie, jeżeli będziecie kiedyś na Księżycu wspólnie razem i grawitacja będzie chciała was rozdzielić, użyjcie mi liny z waszej wielkiej miłości i przyciągnijcie się z powrotem.
Że już?
Mhm.
No co ty mówisz?
No mówię ci.
No dobra. A to nie musisz zatrzymać?
Nie.
Oczekuję na wsparcie sztywno.
<laughs> Róbcie screeny, róbcie screeny, widzowie!
Ale fura!
Vago por vida, pendejo!
Vago por vida, pendejo!
Ale dostał!
A nie szybę! Ja takiej szyby już nie dostanę.
Rozstrzelali chłopa! Szybą się przejął. To mi się podobało akurat.
O, to MC.
Patrz, pamiętasz, jak skończyłem ja i mama? Pamiętasz, ile to było problemu? Po co wiązać się z jedną kobietą na całe życie? Przecież tyle kobiet miałeś w swoim życiu i zawsze było fajnie. Do momentu, aż poznałeś tą Katie i złapałeś tę weneryczną chorobę, ale to już było dawno, nie? W każdym razie było świetnie. <clears throat> Do momentu, aż się poznał. No i...
Najsłodszy owoc, Najsłodszy owoc w tym mieście i na tym świecie trzyma pomarańczkę.
tego, no.
Cóż za incepcja. Najsłodszy owoc, który zrodziła ta planeta.
Najsłodszy tygrysek teraz wcina kanapeczkę.
Mam też piwka dwa.
O, piwka, proszę bardzo.
Wiecie co, ja się pójdę olać do morza. Znaczy do oceanu.
Na razie tak, jakbyś miał jechać na siedzibę 4PSM.
Zabawę tym pewnie przepuściłeś. Witam.
O, ale ciężarówkę, tak? Nie, no co to jest? Ale że on G-klasą tira pituje?
Ty masz. Zostaw pasażera, zostaw pasażera.
Bierz ciężarówkę, bierz ciężarówkę.
Do parku jeden.
Dobry. O, cześć Suzy. Nie ma.
Suzy? A nie znam.
No. A, taka wiesz.
Yeah.
O. Suzy, sobie później ci numer dam, no. Trzymaj się. No Suzy, powiem ci, że dbasz o linię teraz, no. Elegancko, elegancko, powiem ci. Elegancko, ale nie pal, wiesz, bo palenie szkodzi.